Siema, dzisiaj pokażę wam zwiastun kanału. Na tym kanale będziecie mogli ujrzeć gry na przykład Minecraft, C S G O, The Crew, Dirt trzy, G T A pięć i słuchajcie inne gry, które posiadam na komputerze lub będę posiadać. Na przykład Payday dwa, mam już X D, był, był z tego odcinek. Ten odcinek nie ma być jakiś super długi, ponieważ chciałem wam pokazać ten zwiastun i jakie gry. I tak, odcinki będę sta- starał się wrzucać regularnie, mniej więcej co dwa dni lub codziennie kilka odcinków, żeby to starczyło na ileś tam, tak, pra-, prawda, co tych, tym, tych dni. Yy, no, codziennie tych odcinków nie będzie, yy, ale będę starał się wrzucać je jak najczęściej, więc no tak. Jak coś, no to subskrybujcie, lajkujcie. No, więc naprawdę polecam kanał. I a, no jeszcze taka chamska reklama. Ka-, wbicie na paczus, y, paczus games kropka p l czy coś takiego. Wrzucę wam linka w opisie, więc tak. Y, to by było chyba na tyle w tym zwiastunie, więc cześć, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.